Będę łamać język. Hydroksyporlon. <laughs> Cześć kochane moje, dzisiaj przychodzę do Was dlatego, ponieważ dostałam od listonosza paczuszkę. Tak. Ta paczuszka z firmy Polish Cosmetics. Dobrze powiedziałam? <laughs> Tak, Polish Cosmetics. Nawiązałam współpracę z tą firmą kosmetyczną. U nas w Anglii ciężko jest dostać polskie kosmetyki typu Mariza i te wszystkie maseczki, szampony. No i ja dostałam taką propozycję współpracy i zgodziłam się. I okej, teraz Wam pokażę może, co dostałam w takiej paczuszce. Będzie pewnie dużo rzeczy, które się będą powtarzały. Pierwszym produktem, próbką jest kojący balsam do ciała hipoalergiczny. I ja oczywiście nie byłabym sobą, gdybym go już sobie dzisiaj na sobie nie użyła. Jest to bezpieczny dla dzieci ultranawilżenie i ukojenie i naprawdę, uwierzcie mi, że to jest prawda, posmarowałam sobie dzisiaj nim tutaj ręce. Ja czułam przyjemne chłodzenie, czułam przyjemne nawilżenie. Było po prostu cudowne. Do tej pory jest delikatna moja skóra. Naprawdę jest świetny. Co mogę Wam tutaj o nim? Intensywnie, długotrwale nawilża, natłuszcza, odżywia i wygładza skórę, prawda? Działa na skórę kojąco, przynosi natychmiastową ulgę, prawda? <laughs> Redukuje uczucie szorstkości i napięcia skóry, prawda? Wzmacnia barierę ochronną skóry, przywraca skórze elastyczność i poczucie komfortu. Naprawdę, to jest, jak widzicie, o, próbeczka tylko, ale jest fajny i ja myślę, że na pewno skuszę się w nim jako produkt pełnowymiarowy. Powiem Wam, ile produkt pełnowymiarowy kosztuje, jeżeli znajdę, bo tak naprawdę wydaje mi się, że ten katalog jest troszkę za mały i na pewno tutaj nie ma wszystkich, tak jak myślałam, nie ma tutaj wszystkich, ale później poszperam i na dole Wam dam linki. <clears throat> Tak więc okej. Kolejnym produktem jest już produkt pełnowymiarowy. I to jest też tutaj wszystkie kosmetyki, które mam tutaj, są z firmy Marion. I okej, to jest ekstrakt ziołowy do włosów. Na 2-3 aplikacje i do tego jest tutaj taki czepek z tyłu dołączony. Do włosów słabych i przetłuszczających się. Eliksir ziołowy przeznaczony do włosów słabych. Rozprowadzić na umyte, wilgotne włosy aż po same końcówki, nałożyć na głowę dołączony czepek foliowy, dodatkowo można przykryć go ręcznikiem. Odczekać 10 minut, po czym dokładnie spłukać. Ciekawa jestem, naprawdę jestem bardzo ciekawa, jak to będzie działało, ale powiem Wam coś więcej o nim. Lekka formuła nieobciążająca włosów składa się z kombinacji starannie wyselekcjonowanych składników. Botanicznego kompleksu siedmiu ziół, nagietka, rumianku, łopianu, rozmarynu szałwi, arniki i nasturcji, oleju z oliwek oraz oleju z dzikiej róży. Odżywka powoduje, że włosy są zregenerowane, pełne blasku i zyskują zdrowy wygląd. Cena takiej odżywki to jest funt.
Tak więc tutaj jest z takim aplikatorkiem i to on jest na 2-3 kuracje, ona tak oto wygląda. Jestem jej naprawdę bardzo ciekawa, bo mam dość swoje włosy zniszczone, więc jestem ciekawa, jak ona mi się sprawdzi. Ale okej, lecimy dalej. <clears throat> To jest kolejna rzecz, która na pewno pójdzie do mojej koleżanki, która jest blondynką. I to jest regenerująca maska odżywiająca kolor włosów farbowanych w odcieniu blond. Zawiera ekstrakt z limonki i lnu. Ona jest na dwie kuracje. To jest pierwsza część, to jest druga. Tak więc ja niestety nie mam blond włosów. Niweluje żółty odcień włosów, odżywi, rozświetli kolor włosów farbowanych w odcieniu blond, chroni pigment przed zbyt szybkim utlenianiem, nada włosom wyjątkowy połysk, odżywi je zregeneruje, ochroni przed szkodliwym działaniem promienia UV. Nałożyć maskę na umyte, lekko wilgotne włosy, starannie wmasować, pozostawić na 10-15 minut. Na włosach mocno rozjaśnionych pozostawić na 5 minut. Następnie dokładnie spłukać letnią wodą. Tak więc ja na pewno to powędruję do mojej koleżanki i powiem Wam, jak to się u mnie wtedy sprawdziło. Kolejną maską do włosów to już będzie maska do włosów dla mnie. I to jest coś podobnego jak to. Widzicie, o, tu jest dla blondynek, tu jest dla brunetek. Tylko że właśnie tutaj jest z henną i z orzechami. Wszystko tak samo jak tam, taki sam sposób użycia. Maska z prowitaminą B5, z witaminą E, nawilżająca, wzmacniająca włosy, poprawiająca kolory włosów. Ok. Dobra, tak więc na pewno ja to też sprawdzę, bo jestem bardzo ciekawa. Kolejnym produktem, tutaj dostałam podwójnie, jest Marion Spa. Peeling z naturalnym łupianem z orzecha, a w drugiej części, bo widzicie, ona jest taka o, też taka na dwie części, więc tutaj jest peeling, bardzo już czuję pod palcami, jaki jest gruby i zbity. A tutaj drugie to jest kremowe serum z olejkiem ze słodkich migdałów, ekstraktu z cynamonu i imbiru, czyli moje zapachy na pewno. No i to jest peeling do dłoni na bazie naturalnych łupin z orzecha. Zawiera kompleks rozgrzewający, który pobudza krążenie, przyspiesza wchłanianie i działanie składników aktywnych. Delikatnie złuszcza naskórek, zmiękcza rogowacenia, nadając skórze dłoni wyjątkową miękkość i gładkość. Krok pierwszy peeling do dłoni, krok drugi kremowe serum dłoni. No to czyli robimy po prostu peeling, wsmarowujemy to, po 5 minutach spłukujemy i smarujemy tym serum. Więc tutaj dostałam takie podwójne, na pewno bardzo chętnie je sobie przetestuję. Ok. Kolejnymi kosmetykami, których tutaj mam też troszeczkę i naprawdę jestem ich bardzo ciekawa, ja je pozbieram tutaj i Wam je zaraz pokażę, bo to jest coś, na co się patrzyłam już wcześniej i to Ale aha, nie powiedziałam Wam, to też był produkt pełnowymiarowy. Ok. I tutaj mam tak, to już są próbeczki, pobłyszczę Wam troszkę. Demakijaż twarzy i oczu, rewolucyjna formuła 100% olejków. Tak oto wygląda. O. I powiem Wam coś więcej o tym. Delikatny olejek skutecznie usuwa makijaż, wszelkie zanieczyszczenia i nadmiar sebum. Pielęgnując skórę twarzy, specjalnie dobrana kompozycja zawiera olej arganowy, olej słonecznikowy, olej ze słodkich migdałów oraz witaminę E. Stosowanie oleju w pielęgnacji cery powoduje, że skóra starzeje się wolniej. Sposób użycia. Olejek nałożyć na dłonie. 1-2 naciśnięcia pompki, tak więc myślę, że to będzie akurat taka jedna saszetka, tak mi się wydaje. I rozprowadzić na twarzy. Zwilżyć twarz wodą i delikatnie masować do momentu wytworzenia się mlecznej emulsji. Dokładnie spłukać letnią wodą. Super. I okej. Złuszczający zabieg do stóp. Aktywny płyn. Tam takie dwa opakowania, o, proszę bardzo. I to jest chyba tester, to na pewno nie jest produkt pełnowymiarowy, tak mi się bynajmniej wydaje, no ale okej. Sposób użycia i skład produktu znajduje się na kartoniku. Tak, czyli ja tutaj Wam o tym za dużo teraz nie powiem, bo to jest, czyli z tego co tu wyczytałam w takich kartonikach i tam jest kilka takich saszetek, ja dostałam takie dwie. I delikatnie wydozować płyn do skarpety foliowej. Czyli to chyba się w jakąś skarpetę... Nie wiem, będę musiała nad tym popatrzeć. Napiszę na pewno, jak to zrobię i powiem Wam, czy było fajne. <laughs> Więc okej, lecimy dalej. Kolejną rzeczą, która na pewno też powędruje do mojej koleżanki, będzie to szampon do włosów. To będzie szampon ultramocny do włosów rozjaśnionych, siwych i blond. Takie o, to są też próbeczki. O. I to jest, eliminuje żółty odcień włosów już po pierwszym myciu. Tak więc takich oto kilka próbek powędruje do mojej koleżanki. I powiem Wam, eliminuje żółty odcień włosów już po pierwszym myciu oraz zapewnia przedłużenie trwałości i krycie koloru włosów farbowanych. Nadaje włosom blond, odcień platyny, a siwym piękny srebrny połysk. Okej, może być fajne. Ja w ogóle sama zastanawiałam się dla siebie, czy może nie przejść na blond, ale nie, mi nie będzie na pewno pasował ten kolor, tak więc dziewczyny się powinny z niego ucieszyć z tego szamponu. Okej. Co tutaj mamy dalej z próbeczek? Chciałabym się najpierw ich wszystkich pozbyć i przejść do produktów pełnowymiarowych. Więc kolejnym produktem pełnowymiarowym, który dostałam, są peelingi do ciała. Takie oto. O zapachu mleczka kokosowego. Żel peelingujący do ciała, zmysłowa pielęgnacja, mleczko kokosowe.
Co mogę Wam o nim powiedzieć? Po prostu zwykły pewnie peeling kokosowy do ciała. Powiem Wam tak naprawdę, jaki on jest, jak go dzisiaj użyję. Więc na pewno niebawem będzie recenzja. Ok, ale teraz wróćmy do produktów pełnowymiarowych. I tutaj jest Marion, 60-sekundowa maseczka z olejkiem arganowym dla każdego rodzaju włosów, szczególnie suchych i zniszczonych. To jest też na dwie aplikacje i jego koszt to też jest funt. Co mogę Wam o tej maseczce powiedzieć? Maseczka pomaga zregenerować włosy już po 60 sekundach. Zawarte w maseczce wysoko skoncentrowane składniki aktywne wnikają głęboko we włosy, odbudowując strukturę zniszczonych włosów od wewnątrz. Włosy stają się zdrowsze, gładsze i są jedwabiste w dotyku. Doskonale rozprowadza się na włosach, nie obciążając ich. Widoczny efekt już po pierwszym użyciu. Sposób przywraca piękny połysk, regeneruje włosy od wewnątrz i wygładza, ułatwia rozczesywanie i układanie, wzmacnia i nawilża. Nadaje miękkość i elastyczność, chroni przed szkodliwym działaniem czynników zewnętrznych, zapobiega puszeniu się włosów.
Mamo, to nie chodzi o Igora, chociaż
No i tutaj wiadomo, trzeba to odłamać, nałożyć na włosy, odczekać 60 sekund i zmyć. Tak więc też jestem tego ciekawa, bo moje włosy ostatnio naprawdę potrzebują dużo, dużo regeneracji, bo są bardzo zniszczone. Są długie, są zniszczone i zastanawiam się, czy po prostu ich nie zetnę, ale okej. Nie przynudzając Was, tutaj mam, to też są produkty pełnowymiarowe.
Przez telefon i umawiała się na seks.
To są peelingi do twarzy z ziarenkami z winogron, do cery normalnej i suchej. Tak, i one kosztują około 80 pensów.
Powiedziałam, że tak, od razu by mnie zabił. A ona zaczęła
Co mogę Wam o nim powiedzieć?
pokrętą, bo
Peeling do twarzy o subtelnym winogronowym zapachu i dużych, perfekcyjnych, oczyszczających ziarenkach z winogron. W kremowej bazie.
Ty chyba nie uwierzyła w te bzdury.
Sposób nałożyć twarzy, myć oczy.
Mamo, nie, ale ona chciała dać mi dowody. Podała mi zdjęcia spotkania.
No to tak jak normalny peeling do twarzy.
Powiedziała też, że zrobi zdjęcie komórką.
Dokładnie złuszcza martwy naskórek, dzięki czemu substancje aktywne łatwiej wnikają w ich głąb.
Tego dnia ojciec był ze mną w domu. Godziny przed umówionym spotkaniem powiedział, że musi wyjść.
Dodatkowo starannie dobrana receptura zawiera olej jojoba, który regeneruje wydzielanie sebum i przyspiesza regenerację komórek skóry.
Jak całą rodzinę pojechałam od razu za nim. Ale skłamałam, bałam się.
Zawarta prowitamina B5 zapewnia optymalne nawilżenie, koi i łagodzi podrażnienia.
Następnego dnia Paulina potwierdziła, że spotkanie się odbyło. Prawda, nie dała mi zdjęcia, bo powiedziała, że telefon jej się rozładował.
Peeling pozostawia skórę gładką, promienną i zdrowo wyglądającą.
Ale mamo, jestem pewna, że on do niej pojechał.
Jest ich kilka, więc na pewno sprawdzę.
Nie wrócę do domu. Nie mogę na niego patrzeć tyle dzień.
No, pod palcami czuć, że jest taki gęsty, no ale okej, zobaczymy.
Klaudia, Paulina kłamie. Ale na pewno to nie jest Igor. No proszę cię, chodź.
Kolejnym peelingiem, jaki mam, to jest też ten sam, tylko że truskawkowy.
Chciałam się ojciec ze szczęścia, kiedy zobaczyłam Klaudię.
Widzicie? Jest do cery normalnej i suchej.
Całowałam Boga. Tylko nie wiem, dlaczego Klaudia tak łatwo uwierzyła w te bajki Pauliny.
No to
No, Artur ma swoje wady, ale jakoś trudno charakteru jako pachnącego za seks.
No i tak naprawdę on wszystko robi to samo, co ten winogronowy, tak więc może tylko zapachem się różnią, nie wiem.
Dodatku z licealistą.
Sprawdzę, powiem. I ostatnie trzy rzeczy to jest coś, co mi się bardzo, bardzo spodobało. Zacznę może od włosów. To jest zabieg laminowania na włosy. Proste i gładkie włosy. Płynna keratyna, proteiny, pszenicy. Kompleks nawilżający. To jest na dwie aplikacje, no i tutaj jest do tego po prostu taki czepek. No i laminowanie to zabieg, dzięki któremu w szybki i prosty sposób można uzyskać efekt doskonałych, prostych, wyjątkowo gładkich włosów. No i zobaczymy, jak to jest. Powinniśmy umyć włosy, osuszyć je ręcznikiem, rozczesać, zawartość saszetki rozprowadzić równomiernie na całej powierzchni włosów. W przypadku włosów gęstych i długich zaleca się stosowanie dwóch saszetek. Założyć na głowę dołączony czepek foliowy, dodatkowo można przykryć go ręcznikiem. Odczekać 10 minut. Dokładnie spłukać włosy, jeśli są grube lub uporne. Czas aplikacji można wydłużyć na 15 minut. Wysuszyć włosy suszarką przy pomocy okrągłej lub płaskiej szczotki. Aby dodatkowo wygładzić włosy, należy użyć prostownicy. Sprawdzę sobie to na pewno w przyszłą sobotę i dam Wam znać, jak mi się sprawdziło. No i <clears throat> tutaj mam takie dwie maseczki do twarzy. Możecie zobaczyć. I taką drugą. Intensywnie złuszczająca, cera tłusta i mieszana. Kryształki diamentu. I tu jest tak. Ona jest podzielona na takie trzy części. W pierwszej jest peeling, w drugiej jest serum, w trzeciej natomiast jest maska. Tak samo jest jak i ta. One są w sumie, tylko że są do innych rodzajów cery, tak? Ta jest do skóry tłustej i mieszanej, natomiast ta jest do cery suchej i normalnej. Co mogę Wam o nich powiedzieć? Peeling oczyszcza i wygładza powierzchnię skóry, poprawiając jej ukrwienie oraz koloryt i przygotowując skórę do przyjęcia składników serum i maski. Łagodzące ze serum. Kompleks nawilżający oraz alantoina w składzie serum łagodzące zaczerwienienia i podrażnienia skóry. Stabilizują poziom jej nawilżenia i poprawiają elastyczność. Serum czyni skórę gładką i jedwabistą w dotyku. Błyskawicznie się wchłania, przygotowując skórę do przyjęcia składników zawartych w masce. I teraz wygładzająca maska. Dzięki zawartości kwasu hialuronowego oraz pochodniej Będę łamać język. <laughs> Hydroksyproliny. Maska ma działanie silnie nawilżające, ujędrniające i przeciwzmarszczkowe. Skóra pozostaje wygładzona i matowa.
Gdybyśmy częściej ze sobą rozmawiali, pewnie nie doszłoby do tego nieporozumienia.
To jest w tej dla skóry tłustej i mieszanej.
Jak mnie zaskoczonego. Dlaczego tak szybko uwierzyłam Dała mi żadnego dowodu.
No i tutaj ma tylko po prostu inne działanie maska w tym serum, bo ma wygładzająca maska koenzymu Q10 zawarty w masce przyspiesza regenerację naskórka, poprawiając elastyczność i sprężystość. Skóra odzyskuje swój naturalny kolor. Ceramidy regenerują warstwę lipidową naskórka, uszczelniają i zapobiegają utracie wody. Tak wygląda druga.
No i tak wygląda. Zobaczymy, jak się będą kosmetyki sprawdzały. Mam nadzieję, że fajnie, bo no, wyglądają dość fajnie. Tak więc na pewno spodziewajcie się jakichś recenzji na ich temat. Jeżeli chcecie coś wiedzieć, piszcie w komentarzach pod spodem. Chcę Wam powiedzieć, że w poniedziałek już na pewno będzie na moim kanale haul z Avonu, ponieważ oczekuję dużej ilość paczki z Avonu i na pewno będę ją razem z Wami otwierać. Tak więc co, kochane moje, widzimy się w poniedziałek. Łapki w górę i do zobaczenia, buziaki, pa pa!